Trenowanie koni. Jest to najprostszy sposób spędzenia czasu. Ja bardzo dużo czasu spędzam na trenowaniu i szczerze to lubię. Mam wybraną trasę i jak mam czas, wchodzę i trenuję. C S-y. Lubisz rywalizację? Idź na C S-y. Możesz w ten sposób poznać swojego najgorszego wyścigowego wroga, zdobyć trochę szylingów i medali. Pobijanie rekordów. Można nad tym siedzieć godzinami. Ja tego nie preferuję, bo nie chcę się denerwować, ale za to moja siostra uwielbia. Sesje zdjęciowe na Instagrama. Załóż sobie S S-owego Instagrama i wstawiaj tam zdjęcia ze swojej przygody. Nagrywanie filmów na YouTube. Chcesz trochę pobawić w montowanie? Pobierz program do mon- montowania i nagrywania i twórz swoje dzieła. Spotkania klubowe. Posiadasz swój własny klub albo jesteś w jakimś? Organizujcie ciekawe spotkania, na przykład rajdy tematyczne, slender i wspólne wyścigi. Ze wspaniałymi osobami nie da się nudzić. Grafika komputerowa. Pobierz program do przerabiania zdjęć i ćwicz swoją graficzną umiejętność. Skąd wiesz, że akurat nie znajdziesz swojej pasji? Robienie zadań. Jeżeli oczywiście takie posiadasz. Pozwoli ci na budowanie większego levela i poznanie historii postaci. Najważniejsze, nie klikaj, tylko czytaj. Wyzwanie: wyczyść całą mapę. Może ci to zająć wiele godzin, ale będziesz naprawdę zadowolony, widząc całą mapę pustą. Ja w wakacje lubię tak robić. Zabawy typu dyky, ryly. Ja nie bawię się w takie zabawy, ponieważ jestem za stara, ale dla młodszych lub dla osób, które to lubią, śmiało, bawcie się. Odkrywanie nowych lokalizacji. Jest wiele nieodkrytych miejsc na wyspie, które tylko czekają, aż je odkryjesz. Siadaj na konia i podróżuj. Szukanie pająków, gwiazdek i smoków. Ukryte są na całej mapie i zawsze można je poszukać. Lokalizację smoczków macie w filmikach podlinkowanych powyżej. Shopping. Jedź do Jorvik City Plaza i twórz nowe stylizacje dla siebie i twojego konia. Opiekowanie się końmi. Jedź do stajni i, i oporządź swoje konie. Na pewno tęsknią za twoją uwagą. Sprzątanie w szafie. Jeżeli masz bałagan w szafie, zrób w niej porządek. Sprzedaj niepotrzebne rzeczy, a resztę poukładaj w swój ulubiony sposób. Ułatwi ci to ubranie się do następnej przejażdżki. Archeologia. Jedna z najmniej lubianych reputacji. Lecz naprawdę warto ją zrobić, bo można dostać ciekawe rzeczy. Robienie reputacji. Zrób na maksa każdą reputację. Ja wiem, że się nie chce, ale będziesz zadowolony, jak to skończysz. Osiągnięcia. S S O przygotowało dla nas różne osiągnięcia do zaliczenia. Wejdź w zakładkę Kolekcje i osiągnięcia i wykonuj polecenia. Teatr. Idź do teatru w Jarlaheim i odegraj scenę ze swojego ulubionego filmu lub serialu. Mam nadzieję, że moje pomysły Wam się spodobają. Proszę, zostaw łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i jeżeli jesteś tu nowy, to zapraszam do kliknięcia tego czerwonego przycisku subskrybuj. Na dziś to wszystko. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam na pozostałe moje filmiki. Cześć!